Cześć nomadzi, mamy piękny dzień dzisiaj w San Cristobal i z tej okazji, bo czemu nie, zabieram Was na kulinarną przygodę. Będziemy robić czekoladę. Znajdujemy się właśnie w Te Invito un Café, gdzie od wielu, wielu lat w samym sercu San Cristobal pan Juan prowadzi kawiarnię oraz produkcję prawdziwej meksykańskiej czekolady i właśnie od niego zamierzamy nauczyć się tej e, sztuki przygotowywania i produkcji tego przysmaku. Zanim będziemy <laughs> podejmować próby robienia czekolady, najpierw będzie degustacja, e, siedemdziesiąt dwa procent kakao. Wow. <laughs> Bardzo bogaty, bogaty smak.
Vengo a traducir y a comer chocolate.
Historia robionej przeze mnie tabliczki czekolady zaczyna się w lesie tropikalnym Lancadon w południowym Meksyku. To stamtąd pochodzą przerabiane przez nas dzisiaj ziarna. Ziarna schowane są w owocu kakaowca zwanym jagodą i pokryte białym jadalnym miąższem o słodkim smaku. Po wyjęciu z owoców ziarna poddawane są kilkudniowej fermentacji, a następnie są prażone. Tutaj mamy piękne ziarna kakao, fermentowane przez trzy dni, przez cztery dni i przez pięć dni. One mają najsilniejszy aromat moim zdaniem w porównaniu z tymi, e, czte-, fermentowanymi przez cztery i trzy dni. Widać trochę różnicę w kolorze. Te były fermentowane najdłużej, pięć dni i trzy dni. Zarówno fermentacja, jak i prażenie mają istotny wpływ na ostateczny smak zrobionej z nich czekolady. Tutaj ziarna te są jeszcze w otoczce. Potem otoczkę taką się zdejmuje i mamy już, e, tak zwane kakao nibs. Otoczki zdejmowane są ręcznie albo ziarna są kruszone, a potem otoczki oddzielane są maszynowo, jak na przykład za pomocą prototypu dmuchawy w czekoladowym warsztacie pana Juana. Jak widzicie na wideo, do jednego worka trafiają cięższe fragmenty ziaren, tak zwane kakao nibs, a drugiego worka lżejsze otoczki. Następny etap to kilkukrotne mielenie ziaren kakao. W powietrzu unosi się wtedy intensywny czekoladowy zapach. Ziarna mielone są aż do momentu uzyskania jednolitej konsystencji.
Czysta pasta kakaowa.
Entonces, el aspecto de amargor tiene unas
Just a little
Mm.
notas, en este caso también ácidas por el cacao fermentado.
Wow, ale gorzkie. Mm. Mm.
Sí, está, pero es que sabe.
Entonces, por favor,
Do masy kakaowej dodawany jest cukier czy wanilia, a następnie taka masa poddawana jest procesowi temperowania, czyli naprzemiennego schładzania i ocieplania. Dzięki temu zabiegowi nasza tabliczka uzyska swój połysk i jednolitą strukturę. Temperowanie ręczne wykonuje się na marmurowym bądź granitowym blacie. Dalej pozostało nam tylko przerzucić masę czekoladową do foremek i dodać ulubione składniki. Trzeba jednak pamiętać, aby nie stłumić bogatego smaku kakao zbyt dużą ilością przypraw, orzechów i innych dodatków. Dobra czekolada mówi sama za siebie. Dobra, mamy tutaj pełno składników, którymi możemy wypełnić wcześniej przygotowaną czekoladę. Moja czekolada będzie z, ze skórką limonki.
That one, have you tried actually like dried cranberries with chili?
Możemy wrzucić też pistacje. I takie pistacje pokruszymy najpierw skałą wulkaniczną.
No, cocinar, cocinar, sí me gusta cocinar.
Dobra, moja czekolada już prawie gotowa, wypełniona składnikami. Pistacje i skórka z limonki. Także mm, no, muszę przyznać, że pachnie całkiem nieźle.
You tell me like in which part of the process.
Zresztą to czekolada, jak źle może smakować.
Wow, look at the shiny. Muy bien.
Okay, nasza czekolada jest już w lodówce. Także musimy poczekać około czterdzieści minut, aż stwardnieje i będziemy zajadać, oceniać nasze, nasze dzieła. Żeby teraz tylko jej nie połamać.
Mm-hmm.
Ya cayó. Ok, entonces uno.
Yeah. Yeah.
Bardzo dobrze.